Hej, nazywam się Kasia, a w dzisiejszym filmie pokażę Ci 4 pułapki, w które najczęściej wpadają osoby początkujące. Koniecznie obejrzyj, a już nigdy więcej nie dasz się złapać. W dzisiejszym filmie dowiesz się, po pierwsze, co się stanie, jeżeli będziesz chciała za szybko skończyć. Drugie, dlaczego Twoje prace wychodzą ciemne. Oraz trzecie, czy materiały mogą powodować frustrację? Szczególnie zachęcam Cię do pozostania do końca filmu, ponieważ ostatni punkt jest genialny. To będzie czwarta pułapka, w którą nie chcesz wpaść. Zapraszam. Zacznę od początku. Załóżmy, że o farbach akwarelowych nie wiesz zupełnie nic. Zobaczyłaś jakąś piękną pracę, spodobało Ci się i pomyślałaś, kurczę, ja też tak mogę. I słusznie, bo możesz. Tylko potrzebujesz małych wskazówek i małej wiedzy. Od tego jestem tu. Ja. Okej, zatem farba akwarelowa jest to farba wodna, czyli pigment rozpuszcza się przy kontakcie z wodą. Pigment plus mała ilość wody równa się duża intensywność koloru. Natomiast pigment i duża ilość wody, tą intensywność koloru mamy bardzo małą, czyli jest wręcz mały ton, jasny ton danego koloru. Ok, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Farba akwarelowa nie jest farbą kryjącą. Ok, mamy takie okrojone podstawy, zatem przejdźmy do tych 4 pułapek, w które najczęściej wpadasz. A, no i oczywiście powiem Ci, co zrobić, żeby w nie nie wpaść. Punkt pierwszy. Co się dzieje, kiedy chcesz za szybko skończyć swoją pracę? Czy masz problem z uzyskaniem trójwymiaru? Czy raptem wszystkie kolory Ci się mieszają, wszystko się marzy i ostatecznie masz ochotę wziąć tą pracę i wyrzucić przez okno? Jeśli tak, to właśnie wpadłaś w pułapkę numer 1. Chcesz za szybko zrobić? Czyli malujesz od końca. Co to znaczy? Najpierw nakładasz detal, a dopiero później chcesz malować całość. Oj, nie, nie. Tak to my nie robimy. Zaczynamy od ogółu do szczegółu, czyli najpierw nakładamy te jaśniejsze tony, a dopiero później te ciemniejsze. I za chwilę pokażę Ci to na cytrynach. Je przyspieszę, a w międzyczasie poopowiadam Ci trochę, jak i co robię. Zaczynam od pokrycia wodą papier. Następnie przechodzę do warstwy numer 1. Zaczynam od ogółu do szczegółu. Malujemy mapę kolorów. To będzie stanowić podkład pod dalsze warstwy. To taki krem na twarzy pod podkładem. Dzięki temu wszystko trzyma się całości i jest spójne. Pomiędzy warstwami dajesz czas, aby poprzednia warstwa wyschła, bo inaczej zdejmiesz poprzednią. Spójrz, że każda warstwa następna pokrywam coraz mniejszy obszar. Kluczem jest malowanie od najjaśniejszych tonów po te ciemniejsze. To nie jest farba akrylowa, olejna czy też gwasz, które kryją.
Każdy cień jest budowany na tej pierwszej warstwie. Zatem wytrwale, krok po kroczku, warstwa po warstwie nadajesz kształt swojej cytrynie. W międzyczasie dodając od razu teksturę i delikatnie stemplując kolorem, tak jak to widzisz. Robi wrażenie, prawda? A wystarczy tylko na spokojnie, krok po kroku zaczynać swoją pracę. Nie zaczynamy nigdy od końca. Ten detal i ciemniejszy kolor dodasz na sam koniec.
Punkt drugi. Dlaczego Twoje prace wychodzą ciemne? Czy w trakcie malowania przyciemniasz swoją pracę? Czy ona robi się ciemniejsza, dokładasz, staje się brudna i ostatecznie próbując to wszystko ratować, tak naprawdę przyciemniłaś i przemalowałaś całą pracę? To znak, że trafiłaś na pułapkę numer 2. Malowanie akwarelą to złapanie balansu między światłem a cieniem. Dlatego tak ważne jest widzieć, ale również na sam początek warto jest, jeżeli korzystasz ze zdjęć referencyjnych, wybierać takie zdjęcia, w których jest ten kontrast pomiędzy światłem a cieniem. Zdecydowanie łatwiej będzie Ci to namalować i poczujesz różnicę. A teraz, dlaczego wychodzą Ci te prace brudne? A to dlatego, że używasz koloru czarnego do tworzenia cieni. Prawda? Zgadłam, nie? Nie martw się. Ja też kiedyś tak używałam. Ale spróbuj tą czerń zastąpić innymi kolorami. I za chwilę pokażę Ci to na przykładzie cytryny i w tym czasie również troszeczkę poopowiadam.
Spójrz, że cienie pod cytrynami nadaję za pomocą fioletu i ciemnego granatu, bo w teorii czarna barwa to całkowity brak światła. Ten czarny, ciemny obiekt pochłania w 100% światło. Jest płaski, nie ma tam nic, a Ty widzisz, co się dzieje za cytryną, prawda? Ten cień się buduje, dzięki temu jest trójwymiarowy. Czasami, żeby stworzyć takie tło, schodzi jakieś 5 do 6 warstw. Spójrz, że ten cień również zaczyna gościć na cytrynach. Dzięki temu to wszystko staje się spójne i bardziej realistyczne. Czy można coś więcej? Zobacz, że dzięki temu, że nie używam czerni do robienia cienia, tylko fioletu, to wszystko zyskało na jakości.
Punkt trzeci. Czy frustracja ma związek z materiałami? No cóż, muszę Cię zmartwić. Pewnie nie chcesz tego usłyszeć, ale ma. I to bardzo duży. Czy w trakcie malowania na przykład wałkuje Ci się papier, albo kolory nie tak się blendują, albo w trakcie dodawania kolorów w sposób stemplowania pędzlem robią Ci się ciapki zamiast wzmocnienia koloru? No to powiem Ci, że wpadłaś w pułapkę numer 3. Akwarela jest tą techniką, gdzie materiały mają bardzo duże znaczenie, tak naprawdę kluczowe. I na myśli mam tutaj papier do malowania akwarelą. Tak, mamy papiery te studenckie i te profesjonalne. Studenckie to jest celuloza i ten mieszany, czyli celuloza i bawełna, oraz profesjonalny to bawełna. Powiem tylko tak, to jest ziemia, a to jest niebo. Czyli jeżeli użyjesz 100% bawełny, to jest kosmos. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że bawełna jest droższym papierem, zdecydowanie droższym niż te wersje studenckie, ale często, gęsto kupujesz drogie pigmenty, drogie kolory, drogie farby, ale papieru już nie. Więc ja Ci powiem tylko tyle. Z doświadczenia wiem, że nieważne jak drogich pigmentów użyjesz, jak drogich pędzli, to jeżeli papier będzie <clears throat> to te pigmenty nic Ci nie dadzą i pędzle też nie. Zatem warto jest zainwestować najpierw w papier, a później w całą resztę, bo na papierze bawełnianym w ogóle inaczej te kolory się blendują, inaczej wygląda wzmacnianie kolorów, można na nim wymywać. Co ja będę gadać? Pokażę Ci, jak to wygląda na takiej małej próbce. Jak widzisz, mam tutaj przed sobą celulozę oraz 100% bawełnę. Jest to papier Arches Hot Press, to jest papier, którego używam. I pokażę Ci na pigmencie z Daniela Smitha, ale również mam farby Białe Noce, od których tak naprawdę zaczynałam. Specjalnie wezmę do tego pędzel Colibri, a nie Escodę, czyli taki z tańszych pędzli z naturalnego włosia. Ok, sprawdzimy, jak wygląda tapowanie koloru na celulozie, a jak na bawełnie, no i sprawdzimy też, jak to się wymywa. Ok, biorę sobie kolor ten Aussie Red Gold, nakładam go sobie na celulozę. Zobacz, nawet widać, jak ten kolor się rozpływa. Spójrz na bawełnę. Ten kolor zdecydowanie inaczej pracuje. A to są jednak drogie pigmenty. Dołóżmy sobie trochę koloru.
No, chcę przyciemnić tą część. Teraz wezmę na bawełnie. Tu już przy nakładaniu widać, jak ten kolor ładnie na tej bawełnie się rozchodzi i blenduje z tym, co mamy. Natomiast ten tu już tak nie działa. Teraz weźmy to, wymyjmy trochę. Na celulozie nie wygląda to za dobrze. Spójrz za to, jak wygląda to na bawełnie. No, zdecydowanie lepiej, przyznasz, nie? Teraz dołączmy kolor obok. I jak będzie wyglądać na arsze? Myślę, że to bardzo dobrze widać. Ok, a teraz dla dowodu wezmę jakiś kolor stąd, żeby nie było, że to drogi pigment. To weźmy sobie coś tańszego, wezmę sobie czerwoną ochrę z Białych Nocy. Tak prezentuje się na celulozie, a tak na bawełnie. Spójrz z bliska, jak to wygląda. Jeszcze przy tym drogim pigmencie, no powiedzmy, ale przy tym tańszym, no jest diametralna różnica. A, chciałabym jeszcze tylko dodać, że często wysyłasz mi pracę i piszesz mi o tym, że masz z czymś problem, to nie wyszło, to nie tak, nie ten kolor, tego się nie dało zrobić. Ja Ci powiem tylko tyle. To nie zawsze jest kwestia Twoich umiejętności, ale papieru, na jakim malujesz.
Dlatego uważam, że bawełna, 100% bawełna to jest must have do malowania. Koniecznie spróbuj. Teraz już wiesz, jakie są trzy pułapki, w które możesz wpaść na początku swojego malowania. Pierwsze to zaczynanie od końca, czyli najpierw robisz detal, później całą resztę. Nie, robimy odwrotnie. Najpierw ogół, później szczegół. Dwa, czyli zbyt brudne prace, czyli balans między światłem a cieniem i używanie czerni do przyciemniania. Tego nie robimy. Oraz trzecie to papier. Zdecydowanie zdecyduj się na bawełnę. To jest bardzo dobry wybór. Jak widzisz, zabrakło czwartej pułapki. Więc tym sposobem przechodzimy do mojej wisienki. I to będzie czwarta pułapka, w którą też bardzo często wpadasz. Transparentność w farbach. Czy to jest coś, co Ci coś mówi? Jeżeli tak, to dobrze. Jeżeli nie, to zaraz to nadrobimy. Na tubkach czy też kostkach, jak kupujesz farby, masz oznaczenia o transparentności. Masz takie zazwyczaj kwadraciki, które są albo puste, albo w połowie zapełnione, albo w pełni pokolorowane na czarno. I teraz tak, te, które mają pusty kwadracik, to są kolory transparentne. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli nakładasz jedną warstwę tego koloru, drugą, trzecią, czwartą, to tak naprawdę budujesz ten kolor. Ale jeżeli nałożysz farbę transparentną, a na to farbę kryjącą, to już tej spod spodu nie widać. Farby kryjące też są fajne, ale ich używamy bardziej na pierwszych warstwach. Co to znaczy? Czyli na przykład przy kryjących żółciach najpierw kładziemy kryjącą żółć, a na to na przykład kładziemy farbę, która jest niekryjąca. I za chwileczkę pokażę Ci, jak to wygląda, bo muszę stwierdzić, że bardzo często wpadacie w ten dołeczek, ale już nie będziecie. Mamy róż, który jest transparentny oraz żółć, która jest kryjąca. Chcę Ci pokazać laserunek. Bierzemy sobie róż, nakładamy. Obok nałożymy sobie róż oraz obok niej żółć.
I tutaj samo róż, bo chcę Ci pokazać, jak będzie wyglądać, jeżeli nałożymy farbę kryjącą. To musi teraz przeschnąć. Ok, dołóżmy sobie tutaj koloru. I zobacz, że w ten sposób specjalnie dołożę do połowy, buduję ten kolor, który został położony od spodu. Teraz tu, zobacz, nałożę sobie na to kolor i spójrz, że ta żółć zostaje pięknie zbudowana, te ciepło spod tego różu zdecydowanie przyśwituje. Natomiast tutaj nałożę i ten różowy. No i zapomniałam tutaj dać tego odblasku żółtego, więc od góry nałożę farbę kryjącą, która jest żółta. Zobacz, jaki tak naprawdę efekt otrzymujesz. Ona przykryła to, co jest pod spodem. To na dzisiaj tyle. Pięknie Ci dziękuję za ten wspólny czas. A teraz Ty powiedz mi, czy zdarzyło Ci się wpaść w którąś z tych pułapek? Koniecznie daj mi znać w komentarzu. Jeżeli te tematy są dla Ciebie interesujące i akwarela Cię już porwała, to zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, a widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia! Pa!